Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw m.in. aukcje internetowe Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wciąż otwarte. Do zdobycia jest wiele unikatowych przedmiotów. GOPR informuje, jak prawidłowo przygotować się do górskiej wędrówki zimą. Trwają zapisy na piątą edycję krośnieńskiego turnieju o Puchar Rektora Państwowej Akademii Nauk Stosowanych. W ponad 40 miejscowościach województwa podkarpackiego odbyły się wielkoorkiestrowe kwesty, koncerty i licytacje. Liczenie zebranych pieniędzy z puszek wciąż trwa. W Rzeszowie wstępnie zebrano ponad 350 tysięcy złotych, co jest rekordową kwotą. W Krośnie zebrano ponad 200 tysięcy, w Mielcu też 200 tysięcy, a w Sanoku 120 tysięcy. Hasłem przewodnim 32. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy było Płuca po pandemii.
Po COVID-zie pojawiło się wiele chorób, które po prostu związane są z górnymi drogami oddechowymi i właśnie WOŚP zbiera na sprzęt, który ma ich przeciwdziałać i prowadzić profilaktykę.
W organizację finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Krośnie zaangażowało się 165 wolontariuszy oraz 100 dobrych aniołów.
Czy to skarbonka, czy puszka, czy wizyta w samym sztabie. Oczywiście tutaj wszystko zbieramy, tworzymy wspólnie taki kolorowy, fantastyczny sztab.
Krośnieński program orkiestry wiele miał do zaoferowania. Od kiermaszu po prezentację najnowszych urządzeń radiokomunikacji amatorskiej, a nawet morsowanie.
Mamy kolorowe szkło, różne ptaszki, sowy, to jest coś, czego jeszcze nie było w ubiegłym roku. Są maskotki, książki, różne bibeloty, latawce, torby, koszulki. Jest koszulka wilków. Naprawdę dla każdego coś się znajdzie.
Prezentujemy różnego rodzaju sprzęt nowoczesny, który służy łączności krótkofalarskiej. Przy okazji pokazujemy, jak można się nauczyć tego, nie mając żadnego radia, jak można się tym zainteresować. A przy okazji oczywiście cofamy się o 30-40 lat wstecz i prezentujemy też gry i różnego rodzaju sprzęt, który 30-40 lat temu nas bawił jako młodych ludzi.
W tym roku zorganizowaliśmy tutaj przy lodowisku. Mamy swoją saunę, także i saunujemy, i morsujemy. Każdy z morsików daje datki do puszeczki z serduszkiem, biegamy do wody.
Na ulicę Jasła wyszło ponad 120 wolontariuszy.
Cieszę się, że po paru latach wróciły do nas służby, które zaczęły nam bardziej pomagać w organizacji. Cieszę się, że wróciło Państwowa Straż Pożarna, która wykonała fajny pokaz pierwszej pomocy, jak również chylę czoła wszystkim druhom i druhnom, ochotnikom z Ochotniczych Straży Pożarnej z całego powiatu jasielskiego, którzy zaangażowali się w organizację, przede wszystkim poprzez rozwożenie wolontariuszy i czuwanie nad ich bezpieczeństwem po prostu.
Jak wiemy, ta akcja przynosi wymierne korzyści i tak jak w poprzednim roku na przykład w Jaśle uzbierano powiedzmy około 137 tysięcy, w tej chwili nie pamiętam, no ale Szpital Jasielski otrzymał sprzęt za ponad 3 miliony, także no i on służy tu mieszkańcom Jasła, mieszkańcom regionu, także myślę, że warto. Każdy może być w potrzebie.
Niedzielny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już za nami, jednak nadal można wspierać tę szlachetną akcję. Aukcje internetowe pozostają otwarte, oferując okazję nie tylko do wsparcia WOŚP-u, ale również do zdobycia unikatowych przedmiotów i doświadczeń.
Jak co roku włącza się również pan prezydent. Prezydent wystawia w tym roku 4 aukcje. Są to aukcje bardzo ciekawe, zapraszamy do licytowania. Pierwsza aukcja to jest Dzień Sportowy z prezydentem w Parku Maszyn drużyny żużlowej Texom Stal Rzeszów. Druga aukcja to jest książka pana Janusza Pawlaka o rzeszowskim piekiełku i innych legendarnych rzeszowskich lokalach. Książka podpisana, zadedykowana w związku z 670-leciem miasta Rzeszowa. I kolejna aukcja to jest piłka podpisana przez pana Jana Domarskiego. I jeszcze jedna aukcja to jest fotografia autorstwa pana Tadeusza Poźniaka, podpisana przez autora, podpisana przez prezydenta i podpisana przez Jurka Owsiaka. Zdjęcie przedstawia okrągłą kładkę w Rzeszowie imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
W krośnieńskich aukcjach również znajdzie się wiele interesujących przedmiotów do wyboru.
Jest lot samolotem, jest możliwość spania w starej przyczepie PRL-owskiej, jest możliwość pływania po Solinie, są również wizyty w różnych miejscach u fryzjera, spa i tak dalej, więc każdy znajdzie coś dla siebie.
Licytacje potrwają do 2 tygodni. Ferie zimowe na Podkarpaciu trwają, a służby są w pełnej gotowości. Nad bezpieczeństwem turystów czuwa Bieszczadzki Oddział Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Wszystkie szlaki, na których przechodzą turyści, gdzie mogą się znajdować w okolicy występowania lawin, są oznaczone specjalnymi tablicami. Tak jak powiedziałem, komunikat o 7:30 codziennie rano jest publikowany o stopniu zagrożenia lawinowego. Także będzie się to działo przez cały okres i ferii, i zimy, praktycznie do ostatnich dni, gdzie śnieg w Bieszczadach będzie jeszcze występował.
GOPR przypomina, jak się przygotować do górskiej wędrówki.
Dzień jest bardzo krótki, czyli te wycieczki piesze, skiturowe, przypominamy, że trzeba planować i wychodzić w góry wcześnie rano. Bardzo dobrą zwyczajem i tradycją jest informowanie jednak gestorów obiektów, w których nocujemy, że gdzie wychodzimy i kiedy mamy zamiar wrócić, bo w razie jakichkolwiek problemów nam pomaga to i ułatwia poszukiwanie takich osób. Oby tych osób w tej zimy i w te ferie było oczywiście jak najmniej, niemniej jednak my jesteśmy gotowi. Dwie stacje całodobowe, centrala w Sanoku i Ustrzyki Górne, plus stacja Rejonowa w Cisnej, dyżury od 7 do 19. Także jesteśmy do dyspozycji. Polecamy oczywiście nasze piękne Bieszczady porą zimową wszystkim turystom. Tylko pamiętajmy o tym, żeby z rozwagą podchodzić, bo są to góry.
Ferie w województwie podkarpackim potrwają do 11 lutego. W Rymanowie Zdroju otwarto kryte lodowisko. Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji w Rymanowie zaprasza miłośników łyżwiarstwa do skorzystania z tej nowej zimowej atrakcji.
Końcem 2021 roku udało się dzięki środkom z Funduszu Rozwoju Gmin Górskich utworzyć i wybudować lodowisko. Ono nie było pierwsze, tak jak teraz widzimy, lodowiskiem krytym. Już wtedy cieszyło się dużą popularnością, niemniej jednak słyszeliśmy sygnały, że to zadaszenie ułatwiłoby, a przede wszystkim wydłużyło okres korzystania z lodowiska.
Pomysł na zadaszenie lodowiska pojawił się pod koniec ubiegłego roku.
Początek i budowa to jest 700 tysięcy złotych pozyskane właśnie, jak wspomniałem, z Funduszu Rozwoju Gmin Górskich. Natomiast drugi etap, ten przekrycia już obiektu lodowiska, to jest 375 tysięcy własne środki gminy Rymanów.
Lodowisko ma wymiary 20 na 30, 20 metrów szerokości i 30 długości i jest sztucznie mrożona przez agregat, który znajduje się na zewnątrz obiektu.
Przy lodowisku działa też wypożyczalnia łyżew.
Można łyżwy wypożyczyć, cena to jest 10 zł i jest też do dyspozycji takie ułatwiające jazdę pingwinki, misie w naszym przypadku, kaski. Mamy też na miejscu tutaj możliwość naostrzenia łyżew, jeżeli ktoś ma swoje łyżwy lub też nasze na bieżąco są szlifowane.
W czasie ferii lodowisko funkcjonuje w tygodniu od godziny 11 do 20, a w weekendy od 12 do 20. Podczas ferii zimowych dostępnych jest wiele ofert wypoczynku zarówno dla dzieci i młodzieży, jak i dorosłych. W samym Rzeszowie przygotowano ponad 80 różnego rodzaju wydarzeń.
Właściwie wszystkie nasze instytucje kultury, wszystkie nasze instytucje sportowe oferują coś i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla rodziców również. Może zacznijmy od Rzeszowskiego Domu Kultury, który zaprasza na półkolonię. 11 filii Rzeszowskiego Domu Kultury, ponad 550 dzieci znajdzie tutaj miejsce. Zapraszamy do wszystkich naszych galerii, zapraszamy oczywiście do BWA. BWA oferuje warsztaty plastyczne, ale warsztaty oferuje też Wojewódzka i Miejska Biblioteka Publiczna oraz Rzeszowskie Piwnice. Warsztaty są bardzo zróżnicowane. One są i kulturalne, i artystyczne, rękodzielnicze. Teatr Maska zaprasza na dwa spektakle. Spektakle dla 7-8-latków, Kajtuś Czarodziej i Księżycowe opowieści. Miłe, przyjazne, bardzo sympatyczne.
Atrakcji dla dzieci i młodzieży nie zabraknie również w Jaśle. Jasielski Dom Kultury i Muzeum Regionalne przyszykowały swoje oferty.
Będziemy Inspirować tanecznie, zajęciami warsztatowymi Dance Ma Sens dla młodszych, warsztatami hip-hopowymi dla młodzieży i na przykład tańcami greckimi właśnie dla seniorów. Oczywiście w Dom Kultury to również zajęcia plastyczne, dlatego zaprosimy na zajęcia lepienia z gliny, zajęcia malarskie. No a jak karnawał, to wiadomo, że bal i taki właśnie bal karnawałowy z Lady Famą zaproponujemy najmłodszym dzieciom, mając nadzieję, że wybawią się i wyjdą od nas bardzo, bardzo zadowoleni i uśmiechnięci. Oczywiście również proponujemy koncerty, koncert dla młodzieży, koncert dla praktycznie wszystkich.
Na tegoroczne ferie przygotowaliśmy ofertę warsztatu, gdzie materiałem plastycznym będzie masa solna oraz malowanie na szkle. Myślę, że masa solna przyciągnie dużo dzieci, która jest już znana od szkoły podstawowej. Dzieci będą mogły się wykazać kreatywnością, wyobraźnią. Mają to być jakieś tam ptaszki, które są związane z zimą oraz inne zwierzęta.
Szczegółowe oferty można znaleźć na oficjalnych stronach instytucji. Ruszyły zapisy na piątą edycję krośnieńskiego turnieju o Puchar Rektora Państwowej Akademii Nauk Stosowanych. Jest to turniej e-sportu dla drużyn pięcioosobowych. Pula nagród jest kusząca, ponad 6 tysięcy złotych.
Rywalizują tam dwie drużyny przeciwko siebie. W każdej drużynie jest 5 osób. No i mają za zadanie zniszczyć budowlę, zamki przeciwnej drużyny. Do tego turnieju może zgłosić się każdy, niezależnie od wieku. Wystarczy tylko, żeby był obywatelem Polski, ponieważ później przyszłościowo finalne 8 najlepszych drużyn będzie musiało do nas przyjechać, więc żeby też nie był problem z dojazdem z dalszych regionów.
Kwalifikacje drużyn rozpoczną się 12 lutego.
128 drużyn będzie musiało przejść kwalifikacje i 8 najlepszych drużyn po ponad 10 dniach eliminacji przyjedzie do nas fizycznie na uczelnię. Będzie tam przygotowane dwie sale, każda będzie miała 10 komputerów specjalnie do tego przygotowanych i tam w 23 lutego zostaną rozegrane finałowe walki tutaj drużyn, które przez cały okres eliminacji wywalczyły te 8 miejsc dla siebie.
Drużyny można zgłaszać do 8 lutego. Dworzec autobusowy w Lesku przejdzie gruntowne zmiany. Mieszkańcy od dawna wskazywali na jego zaniedbany stan. Teraz po długim okresie oczekiwania planowana jest jego kompleksowa renowacja.
Z zagospodarowaniem przede wszystkim terenu, ławki, poczekalnia dla tych, którzy będą oczekiwać tego autobusu, ale również zadaszenie, które do tej pory przez lata przeciekało podczas deszczu, więc ma to być miejsce zagospodarowania prawdziwego dworca z prawdziwego zdarzenia, bez przerostu formy nad treścią.
Dworzec zyska nowoczesny wygląd wzbogacony o regionalny bieszczadzki charakter.
Będzie nowocześnie, ale będzie też zachowanie tradycji, ponieważ Projektant przewidział zagospodarowanie tego terenu symbolicznie na wzór gór, na wzór Bieszczadów. To są motywy w drewnie, które są na ławkach, które są na samym zadaszeniu i konstrukcji tego dworca, który planujemy. Więc mam nadzieję, że teraz mówi się o tym dworcu bardzo źle, ale za jakiś czas, mam nadzieję, że szybki czas, będzie mówiło się tak, jak o innych inwestycjach.
Kwota przewidywana w budżecie na modernizację to ponad 400 tysięcy złotych. Przetarg zostanie niedługo ogłoszony.